You finish 2.
Can you finish?
A nie jechaliśmy już tego?
Nie, jechaliśmy jedynkę i trójkę. Dwójki na pewno nie.
To jest powrót najgorszej mapki
No, no, no.
O nie!
w grze.
Dobra, lewo czy prawo?
No bardzo dobre jest, halo.
Ja myślę, że po raz pierwszy po prostu trzeba się wrąbać w Furmana.
A foorman ma te 20.
<laughs> Pokarała go Bozia od razu. Co tu? Dobra, tutaj chyba nie.
O, trafiłem.
Zawracamy, Flo.
No nie wierzę.
Tam też nie.
Trafiłem od razu.
A, dobra. Kurde, ja myślałem, że to po prostu tu.
Dobrze, good job, Mati.
Ja.
No znowu zacznie się
Good job.
Flotarku, teraz tutaj musimy pojechać.
labirynt. Dobra.
Dobra, Mati mówi, że trafił, więc to na tutaj trzeba pojechać.
A to lewo czy... A, dobra, prawo teraz.
Prawo, przyjacielu, tutaj.
Znowu, o, siemka, Furman.
Przyjacielu, Jezus, co od niego chcesz?
Dobra, i teraz tak. Zobaczmy kamerką, gdzie powinniśmy jechać
Siema.
LOL, trafiłem, jestem dobry.
tutaj. Dobra, już wiem, że w prawo.
Nie, w lewo.
Nie, w prawo, Flociu.
A, tutaj nie, tutaj nie.
I teraz w lewo.
Ale i tutaj w lewo, no.
Dobra, lecimy, lecimy, lecimy.
Nie, dobra, <laughs> jednak nie.
<laughs> Elo. Trzymajmy się razem. Znowu.
Trzymajmy się ramy, to się nie...
Trzymaj się ramy, to się nie posramy.
No ja pierdolę. Jaki on jest rakowy.
Kto?
No foorman, on jeździ się wpierdala we wszystko, co tylko
Dlaczego?
No.
istnieje.
Ale się kurwa plułem, nie chcę.
Nie tędy pokazuję.
Dobra, i teraz...
Tędy?
Ja pierdziel, co za labirynt.
A, pojadę tamtędy. Nie, to nie tamtędy.
Nie.
Nie, to nie tędy. Fucking maken.
Czyli tędy?
Co to jest?
Zaraz jak chuj foorman się w nas wpierdoli.
Ale pokazuje nie tędy.
Nie, nie, to po prostu
Co z tego, że...
Dobra, dobra.
był boost i był koniec mapki.
No ty jesteś głupi. Chyba. No i gdzie teraz?
Tędy?
Ty, a nie wróciliśmy w to samo miejsce.
<laughs> Ej, zabłądziliśmy, no.
Dobra, trafiłem, znalazłem. Elo.
W lewo? No to w lewo teraz.
Dobra, tędy.
Jebany labirynt, ej.
Tak, w lewo.
A nie, nie, tutaj, tutaj, tutaj w prawo.
W lewo i w prawo.
Nie, nie, nie.
Ja. Utopiłem się w kompleksach, ziom.
A faktycznie.
Ej, wróciliśmy na sam początek.
A wy jeszcze checkpointa żadnego nie macie?
No nie.
No mamy jednego.
No tak, no jeden. Dobra.
Nie, trzy w sumie.
Serio, mamy trzy?
Co się dzieje?
Aż?
No to w lewo tutaj.
Jedź, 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 no.
Tutaj i tutaj w prawo.
Ja pierdolę.
Ej,
Ej, Mateusz.
No co tam?
chłopaki, gdzie jesteście?
Wajchę przełóż.
<laughs> Ja pierdzielę.
<laughs> Ja jestem na 8. checkpoincie.
A ja jestem na trzecim. O, ale znalazłem.
To jest łatwe.
Gdzie foorman? A, tutaj.
<laughs> Chyba tak.
Dzięki.
Dobra.
<laughs> Jedź!
Ty debilu dał mnie.
A, tutaj.
Jedź, FMJ-ku.
No wycofaj. Chyba te dwa... Aha.
Siemka.
Dobra. I teraz.
I znaleźliśmy się, panowie, znowu. <laughs> Ja pierdolę.
Teraz tutaj. Dobrze pomyślałem?
Nie no.
Zwierzęta.
To jest kurwa...
No co ty robisz?
Am I right?
Kurwa, on pewnie pojedzie źle. Życzę mu tego.
No źle pojechał.
No.
Dobra, i tędy.
Kurwa.
Teraz tutaj. Prelo, to jest łatwe.
Kurde.
Co oni są jacyś nieogarnięci ludzie? Może ze dwa razy się pomyliłem?
Dobra. Może jesteś gorszy? Kurde.
Myślisz, że jesteś lepszy?
No jeszcze jak?
Życie to pasmo pomyłek.
Dobra, tu.
A ty jesteś jedną z nich.
Ja pierdolę.
Jaki niemiły.
Powiedział Manoyek.
Dawaj.
Okej.
Dawaj, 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 FMJ-ciku. Nikt nas nie dogoni, jesteśmy bezpieczni.
O kurde, Mati, gdzie ty jesteś?
Jaki rak!
Miałem nadzieję, że to zrobisz.
No ja już kończę wyścig.
A ja mam 9 na 12 teraz.
O nie, no jaki jestem ślepy.
Jezu, jakie to jest dopiero trudne.
Aha. Czyli...
Dobra, pyk, pyk, pyk.
Kurde, nie wiem nawet, gdzie mam jechać teraz.
Da się, da radę, da radę, da radę, da radę.
To jest taka w ogóle odskocznia od tych wyścigów zwykłych.
Da radę, da radę, da radę.
No.
Ale taka mało, mało śmieszna bym powiedział.
O kurde.
No, bardziej na
Nie, bardzo śmieszne. Jak
Jezu, ale to
myślenie.
twoje życie.
jest kurwa rakowe.
<clears throat> Dopiero teraz się skapałeś?
Nie, bo to mówię o czym innym.
Skapnąłeś.
A co? Znowu jakiś wallride, którego nie da się przyjechać?
Mówiłeś o Furmanie?
No, tak, znaczy nie wallride, ale taka dziwna rzecz.
Taka ta.
Tak.
Taka ta.
Taka ta. Czy ja znowu wracam kurwa na początek?
Ło, udało się.
Mi też się wydawało, że wracam.
Pyk. Yo, nigga.
Pyk, pyk. Wow!
Jezus, Mattyniu obserwuje.
No ja już tędy jechałem na pewno.
Ale Bóg.
Bóg chyba szpanej.
Ej, no przejeżdżałem już przez te tutaj spiralki.
Spiralki?
Co to jest, manoyek?
Jechał, a tu...
Elo, elo.
Ej, nie ogarniam tej gry.
Ja pierdolę, ale to jest proste.
No to jest. No, dawaj mano, wyjdziesz z tego.
Uda mi się, uda mi się, uda mi się. Czekaj, to jest na tył napęd,
Ty jesteś który?
Kurde.
więc...
Ile jest tu zielonych tych.
Który jesteś, manoyek?
Trzeci według tego wszystkiego.
Przed metą.
Ale no to był taki kurde...
No, mówię o tym Flo.
No.
Taki śmieszek z ich strony.
Poglądam sobie flotarkę.
No już nie musisz.
Dobra, tutaj widzę, że tam jest checkpoint, więc jadę tam.
Nie ma co.
Tak ci dobrze poszło? Ja się z tym trochę męczyłem.
No. No nie, no powiem ci, że połowę, nie, ponad połowę za pierwszym razem przejechałem. Jakoś tak udało się.
Ty pierdolisz za głupoty.
Tak, tak, kurwa.
<laughs> A ci gdzieś w labiryncie siedzą. Bez jedzenia.
No, <laughs> oglądam Manojka.
Bez perspektyw. O!
Ej, ej, muszę no.
O nie! A, jesteś tu.
Yeah.
Nie,
Nie da rady, no.
nie da rady. Jeszcze w złą stronę.
<laughs>
Ja pierdzie, to srakowe było.
To jest rakowe było.
Dokładnie.
Srakowe było.
Srakowe.
Bateryjki, no.
A, niezbyt, niezbyt.
Gówno.
Nie, czy jak to tam szło? Nie wiem.
Bateryjki nadowane? Tak średnio bym powiedział.
A, tak średnio.
Tak średnio powiedział.
Twoja mama robi dobre obiady.
Gravity Deliet.
Defied.
Jedziemy Cliff Changerem.
A to była taka gierka na komórki, nie? Chyba.
Nie.
Tak?
Nie.
No.
To chyba tylko ty miałeś taką.
No jak Elastomania.
Klifery to była taka.
Nie, Cliffer to był taki Pokémon chyba.
Nie kojarzę.
Nie no wiem.
Dobra, oni nie wiedzą. Nie znacie się.
No nie było.
Powodzonka.
Snake to była taka gra na telefon.
No taka... A, dobra. To jest!
Co? O Jezus!
Ej!
<laughs> Co się stało?
Zabił mnie! Zabił mnie!
Jakim cudem?
Jezus.
Ty, bo mój zwalnia! On zwalnia!
<laughs> Ej, bo ja mój też nie jechałem przez jednego busa, nie przejechałem i chuj zwolnił.
Zwolnił! No.
Dobrze, dobrze.
Nara, nara frajerzy.
Spokojnie, frajerze, już jadę po ciebie.
Wow.
O
O, sam się obrócił,
Frajerzy?
kurde!
to dobrze, bo bym kurwa nie pomyślał.
Dawaj.
Ej, no co tu się dzieje w ogóle?
To jest! No checkpointiku mały ty!
Dawaj.
Wow! <laughs> Hello, hello.
O nie!
Dawaj.
Spadłem.
Dawaj. Dawaj.
Dobra, jedziemy dalej.
Dawaj.
O kurde, co to jest?
Co on zrobił?
Zestrasz się zaraz.
O.
Dawaj, dawaj!
Zamknij mordę jeden z drugim.
Jeszcze trochę.
Kurwa!
Dodaj mi siły.
Jak
What the fuck?
No o co chodzi?
on nie umie jeździć?
Aha, to może tam trzeba spaść na dół.
Powiem wam, że tak, on nie potrafi jeździć po ścianie.
Tak.
Serio trzeba nie, nie trzeba spalać.
Nie trzeba spaść, nawet wręcz nie można spaść.
Bo ja jadę cały czas.
Znowu kurwa będą stać.
Nie można.
<laughs> Ja pierdolę.
Nie no, dajemy ci wygrać, mano.
Całe życie. Ja wypadłem poza rampę! Ale Ulrida.
Całe życie ja wypadłem.
No nie, jestem a nie.
A znowu będą komentarze, kurwa nie ruszaj
Ej, w ogóle...
Dobra, udało się.
tą myszką, idioto.
Ej, dlaczego mnie tak wcześniej wypierdoliło jak w masło?
Ja też nie wiem, już z 8 razy mnie Może tak musiało kilku wypierdolić,
Dawaj!
O kurwa, nie wierzę, no nie, no nie, no nie!
żeby ci z tyłu mieli. Ja pierdolę, wypierdoliło mnie.
Ale my Halo.
Czy wy to widzicie?
Ale wy jesteście na checkpoint, na wallride'ę?
No byliśmy,
Tak, na wallride'zie.
No tak.
ale mnie wypierdala
A, dobra.
No mnie
Ale
cały czas na tym punkcie.
też!
raz on pojedzie bokiem po tej ścianie, raz on nie jedzie
Tak.
No.
bokiem i od razu spadasz.
<laughs>
Dokładnie. No nie, no kurwa.
Frajer. Dobra, jedź. No co on nagle tak pomyślał sobie?
Ale przynajmniej...
A, pojadę inaczej.
Panie Boże, czy ty dziś nocujesz na dworze?
<laughs> Ej, ale Pana Boga to ty szanuj, spoko ziomek.
No.
Dał nam chleb i wino.
To jedyne, za czego
No, tak było.
Ale jakąś amarenkę, czy...
szanujesz?
No ma rękę, no.
A ma rękę, panie.
Kurwa!
No nie da się tego, ale dziwnie się jedzie,
Nein!
Panie
no.
Panie Jezusku, zamień mi tę wodę.
Boże. O, jadę po ścianie?
Ej, a wy...
No kurwa, wypierdoliłem się po prostu tak ocem. Mówię, o, wylecę sobie.
O, tak o! O, tak
<laughs>
Ej, no
o!
No tego.
Wyleciałem.
dlaczego tak nagle się wywróciłeś?
Ja pierniczę.
O!
Ajaj.
A wytłumacz to, Manoyek.
Ej, przyjechaliście już?
No,
No
Nie.
jechałem sobie po tej ostatniej ścianie
kurwa, jebana! Znaczy, łaba dziwu dabu.
A ty przyjechałeś Flo?
i tak mówię, wyskoczę sobie.
No, przyjechałem.
Serio?
No.
Ale...
I jak się z tym czujesz?
No nie wiem, bo i tak jest za chwilę taki moment, którego no nie da się przejechać.
A ja mówiłem wam dzisiaj, że byłem na biegu rektora.
Lektora?
Lektora, kurwa, zamknij pysk, jedziemy.
Jakiś jedź, nie.
Ja pierdolę.
No kurwa, no nie.
No, ta
No dlaczego on
A podobno
mapa jest jakaś posrana.
nagle tak sobie jedzie i nagle tak...
No, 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 jedzie i nagle, a nie będę jechał.
A wypierdolę się tak na bok bardziej.
No, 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 no.
Dlaczego by nie?
Jadę albo nie jadę, kurde. To powinno być can you beat it, kurde, can you finish it?
No i dlaczego ty tak robisz?
musisz zrobić kurwa, dlaczego? Tak musisz powiedzieć mu.
Jezus, no nie.
Nie, ja nie przeklinam.
No dokładnie.
<laughs> Od kiedy?
No kurnie, no ja mam dość.
Bo jesteś kulturalny.
Łaba daba riba.
Łaba dziabada.
Ja mam dość.
Czy jak to tam szło?
Ja się poddaję.
Swędzi cię cida.
Czy ktoś już przejechał tego wallride'ika?
Surrender?
No flotar podobno.
No tak.
Ja prawie.
Ja już jestem...
Ja też prawie, gdybym sobie nie pomyślał, o, wypierdolę się z niego.
<laughs> Ja też prawie.
Tak o.
O, jebnem.
Wow, do góry nogami!
No i znowu w tym samym miejscu.
Ale...
<laughs> Tym takim, tym tu.
Takiej prostej ostatniej.
No i ja tam właśnie sobie jechałem, no kurwa.
No panie Mano, cyklu.
Ja tam sobie jechałem na tej prostej ostatniej i tak mówię,
No jaki to jest down, kurde, normalnie motorowa down.
za szeroka ta prosta i mówię, wyjadę sobie i sobie wyjechałem.
Down.
Cześć
Jakby ktoś nie
Ale w ogóle nie...
foorman, może razem damy radę.
usłyszał. Elo. Dobra, dawaj.
Damy radę.
<laughs> Ja dałem wyskok chyba.
Czyli mam szansę być jeszcze pierwszy na tej mapce, tak?
Mhm.
Bo nikt nie przejechał jeszcze wallride'ika.
<clears throat>
<laughs> Co to był za taki...
Tego pierwszego, o to ci chodzi?
Tak?
No to ja już dawno. Ja zaraz kończę ten wyścig.
Aha, tam trzeba skręcić! A ja myślałem, że tam trzeba <laughs> pomiędzy te dwa znaczki wjechać. Ja pierdolę.
Wow. Okej.
Mam dość życia.
<laughs>
Co?
Na tej planecie.
Ty nawet nie próbowałeś tego zwallride'ować?
Jadę do was, bo to są chyba dwa okrążenia.
No nie. Znaczy, planowałem, ale na końcu tego wallride'u trzeba skręcić w lewo.
Nie, ej, powiedziałem to z żartem.
A ja sobie mówię, o, tam są jakieś dwa punkty ze strzałkami, znaczy, że trzeba w nie wjechać.
Naprawdę są dwa okrążenia.
A się okazało, że wcale tak nie trzeba.
Serio? Są dwa krążenia w flotarku?
Tak, są dwa okrążenia.
Tutaj trzeba zjechać, tak patrzcie, tak tutaj, o.
Nine! A może Cliff Changer nie jest do tego dobry?
Ale to było tylko dwa do wyboru chyba.
Udało mi się. Kurde, easy to było.
No to szanczysz może powinien być.
Stary, ja nie wiem, kurwa, jak można tego nie zrobić. To jest tak proste.
Kurwa, tak proste.
Przed chwilą chyba coś innego mówił.
O,
Prosty to ty jesteś, ziomek.
Ale Flothar, czemu ty ostatnio te najtrudniejsze rzeczy robisz? To ja zawsze robiłem jako pierwszy ten.
Siema Mati, widziałem jak się ten...
ja już nic nie mówię.
Ej, to jest Karu zaraz...
Elo?
Ja pierdolę, jaki rak.
<laughs> Widziałem Furmana, jak się wywalił na mordę. Piękny widok.
Kto się wywalił na mordę?
Furman.
A no to faktycznie, musiało być pięknie.
Ten jest piękny i gładki.
Ale jak tam wskoczyć na górę, Flo?
Dlaczego się przekręcasz, ty popierdolony
Którą górę?
No bo tam jedziesz przez tak...
rowerze?
A, już dobra, wskoczyłem.
To jest motorower. A ja pierdolę tak w ziemię.
Ej.
To jest dobry plan.
A chuj z kierownicą.
Szczerze, czekajcie, powiem wam dosłownie to za momencik.
Chuj z kierownicy.
Uwaga, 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 uwaga. Przejechałem za pierwszym razem to.
Flothar jakieś szczyty tam uskutecznia na pewno, na pewno.
Dubluję cię flothar, ty kurwa.
Nie tędy.
<laughs> Najgorszy widok.
O ty kurwa.
No zajebiście, no.
Bez kitu, ja nie wiem, co mi się ostatnio odpierdziela.
Ja nie wiem, bo on jedzie, niby jedzie prosto, a nagle zmienia zdanie
No,
Tak.
i się wypierdala.
tak.
Bo ja zauważyłem, że musicie być po prostu <laughs> wszyscy...
Co tak, tak, tak śmieciu mówisz, kurwa, jak przyjechałeś? Zamknij ten ryj i nie mów tak więcej.
Nie odzywaj się.
Jezu,
Kurwa.
Ja zauważyłem, że on musi po prostu być cały czas pochylony, bo jak za bardzo go wyprostujesz, to on się prostuje.
rży jak knur.
Ale to wyjedziecie na takim wyprostowanym?
Wow!
Nie no, ja już przejechałem tego wallride'a.
A, no tak.
<laughs>
To się zgadza.
To by się zgadzało.
Ja...
Kurwa, to jest takie rakowe.
Manoyek, gdzie ty jesteś, bo próbuję...
Ej, dojechałem. A nie, jeszcze raz nie dojechałem.
Próbuję ciebie znaleźć gdzieś tam.
No skończcie to już.
2, 2.
No nie da się, musicie, dwie osoby muszą ukończyć.
2.
No jak mi ten debil kurde ma downa.
O nie, podjeżdżam. Muszę podjechać pod to. Panie i panowie, czemu dzisiaj wszystkie mapki są takie długie?
<sighs> Siema Mati, jak tam leci?
I kręte.
Jak życie?
O Jezu!
Jesteś 2 minuty przede mną, Rudy. Znaczy Flotar.
Ojeju!
A, Foorman, daj spokój.
O, jestem właśnie na tym ORG-ku i teraz mi się uda na pewno.
No.
Dobra, ukończyłem wyścig. 3, 2, 1.
Ale wiesz, że twoje ukończenie wyścigu niczego nie zmienia. To moje będzie to ważne.
Wiem. Najważniejsze.
To po moim skończeniu pokaże się licznik. Ja czuję, że Mati już się poddał.
Aha.
Mhm.
Nie, dlaczego?
Nie dla psa, kurwa.
Skąd ten zwątpień?
Dobra, patrzę na Foormana. W ogóle... <laughs> Co ty robisz? Foorman?
Ja próbuję zrobić kaczki.
Mati, jak się bawisz?
Na, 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 na,
Bardzo,
Zobaczę sobie.
na, na.
jest świetnie, świetna zabawa.
Teraz luk na Matiego.
Dobra, ja mam plan, żeby jechać cały czas po tym jasno-niebieskim, trochę może tym ciemnym.
Uwaga.
I to się uda wtedy.
Poszłem pływać.
Wszedłem, kurwa, <laughs> mat.
O, no dobra.
Ziom.
O kurwa, jakie to jest dno!
Ale... Mati, co ty robisz?
Dobra.
Ja znajdę z własną technikę.
No i za trzecim razem gotowe.
Ała, ała! Nie spadam.
Gdzie ty próbujesz?
Panowie, jak się z tym czujecie?
Aha, bo tam na dół. Wow.
Nie, to nie działa.
Ej, jak się z tym czujecie, że zrobiłem?
Zamknij to mordę, tak w sumie to nas to nie interesuje. Ja już się poddałem jakiś czas temu, więc te swoje tutaj
Aha, no ale właśnie tak chciałem tylko zapytać, czy was to jednak
Widziałeś flotar?
przechwałki możesz sobie w pizdę wsadzić.
interesuje, czy nie?
Nie, nie widziałem. Obserwuję Mattynia, co tam ciekawego.
Ech.
A też zaraz sobie pojadę i tutaj będę sobie obserwował Mattynia, bo w sumie jestem ciekaw, jak on sobie z tym wszystkim radzi. Bardziej emocjonalnie interesuje mnie, jak on do tego podchodzi. Czy już się poddał, czy może...
Nie.
Czy pojawiło się zwątpienie, czy jeszcze nie?
No nie wiem, pójdź do laryngologa. Proponuję, nie wiem. Nie mówiłem raz.
<laughs>
Więc jak masz problemy ze słuchem, to mogę powtórzyć.
Z dupem.
On ma problemy z brzuchem.
Czym?
Z odbytem.
Bez kurwa gruby.
O.
To był foszek.
Co jak co, ale Rezi mi tak nie mówił.
No skąd to, ziomek? Czemu ty jeszcze nie skończyłeś, jak dobry jesteś?
No kurwa, skończyłem to już prawie.
Mati, wyląduj. Spróbuj wylądować tak normalnie.
Ale to jest przecież ten.
Uwielbiam te kurwa rady. Mati, wyląduj.
No tak, ale czy w ogóle jest możliwe to? Jakby...
No nie jest możliwe, bo tam masz checkpointy dalej.
Oczywiście.
No właśnie widziałem.
O Jezu, kurwa.
Eee.
Ja nie dam rady wylądować?
O, ty nie dasz rady nawet przejechać tego ani razu.
<laughs>
O, zajebiście.
Powiedziała osoba, która chyba ze 3 razy już nie kończyła wyścigu.
Halo, halo, ale to dlatego, że nie chciałem go ukończyć i tamte wyścigi były proste.
No ja tego też nie chcę. Tego też nie chcę.
Dlatego, że nie chciałem go Jezu, koty próbujesz szukać.
Mati, chyba to nie jest możliwe, wiesz, żeby wylądować.
A, sprawdzimy to.
Pogromcy mitów GTA.
No dobra, no. Żegnam.
Może jak będę robił taki ten piruecik i w tym samym momencie salto.
Chłopaki, dojedziecie czy nie?
Do wody spróbuj. Ja bym do wody próbował na twoim miejscu.
Patrz na to.
Do wody to zbierał...
Kurwa, Lech Roch Pawlak, no go to jebane gówno, no. Co za ten shit, to jest shit normalnie. Mati!
Mati!
Co?
Pomogę ci! Łap moją rękę!
Gdzie jesteś?
A wiecie, że jest możliwe to wylądować?
No jest.
Tylko trzeba
Nie jest.
A wiesz...
pod dobrym kątem postawić koła.
Nie, tutaj za wysoko jest.
Nie, nie da się.
Brawo, Mati, uratowałem.
Tutaj nie da rady.
Uczyłem się na
Żyjesz?
A do wody.